Hej, hej, witajcie w nowym sezonie. No i co, wydaje się, że teraz jesteśmy super. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Nadal nie mogę się napatrzyć, że jesteśmy tacy dobrzy. <laughs> Najlepsi ze wszystkich, szczególnie w wysokiej prędkości pokonywania zakrętów. No mamy też nowe części, które założę, żebym nie zapomniał, czyli podwozie i tylne skrzydło. I teraz możemy zobaczyć, gdzie jesteśmy. No i efektywność D R S, teraz jesteśmy najlepsi, więc kwalifikacje powinny pójść super. Wysoka prędkość pokonywania zakrętów w ogóle niszczymy, brudne powietrze niszczymy. No, powinno pójść dobrze, więc jedziemy dalej. Scouting mogę robić, tylko nie wiem komu. Robiłem tu kierowcom. Możemy zrobić Albonowi. A, nie dostałem, to oni robią scout? A, scouting w toku, dobra, sorry, nie zauważyłem, tu są, okej. To jedziemy dalej. Centrum projektowe zmodernizowane, czyli jeszcze nasze y, części będą lepsze. Pakiet sponsorski potwierdzony. Arkoar. Z góry zaangażowanie dzień wyścigu. Dobra, wyniki testów. Pierwszy, trzynasty. Pierwszy, czwarty, ósmy. Um, no, szczerze mówiąc, to będzie ciekawe. Ale myślę, że teraz nowe części, jak będziemy rozwijać, to powinny być o wiele lepsze. Przednie skrzydło. Nie aż tak. O, tylne widzę, że dużego boosta by dostało, ale sorry. Za późno. Stronki. Sekcje. Zawieszenie wypadałoby chyba zrobić. Ten żywotność opon myślę, że wypadałoby poprawić. No dobra. To co? Idziemy do weekendu. Scouting jeszcze trwa. sześć milionów mamy. Joe Stroll, scouting zakończony. Kierowcy. Mm. Berman lepszy już nawet od nich. Myślę, że poniżej, osie, jak mają osiemdziesiąt, to już no nie ma sensu. Chyba że to by było jakieś paręnaście lat, ktoś by miał. osiemnaście, ten pan jest dobry. No możemy zobaczyć, bo mu się kontrakt kończy. Jako na przykład rezerwowy kierowca, ale, ale chyba nie. No okej. Scoutingi się robią. To obiekty wyremontowane.
Najbliżej tunel aerodynamiczny remontu, więc może go rozwiniemy na wyższy poziom. Ale na razie nie. Centrum zespołu na pewno zaraz padnie, to trzeba będzie może zmodernizować, mamy kasę, ale to po tym weekendzie. Reszta rozwinięta, jedziemy dalej. Więc pierwszy mój trening, no mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Tor mocy, to nie jest, jest do niego dobrze przystosowany. No, to się okaże. <laughs> Szansa na samochód bezpieczeństwa. W pit stopie za dużo się nie zmienia. Uuu, to zobaczcie teraz, jakie mamy cele. <laughs> A on ma siódme miejsce tylko. O to ciekawe, że on miał czwarte, a ten siódme. Bierzemy, jestem, jestem strasznie ciekawy, czy nam to wyjdzie. Ryzykujemy, więc do zobaczenia w kwalifikacjach. No dobra, przed nami kwalifikacje. sto procent ustawienia, pięć, jedenaście, pięć do pięciu, trzy przecinek cztery zero sześć, to jest Porsche. A tutaj mamy cztery, jedenaście i pół, siedem do trzech, trzy, dwa, zero, jeden. No i oczywiście części mamy założone te najlepsze. Oszczędzałem oczywiście silnik i wszystko to w, kwali-, w tych w treningu wyglądało to, że i tak jesteśmy ostatni gdzieś tam, ale myślę, że będziemy o wiele, o wiele lepsi. No dobra, zobaczmy, temperatura dziewięćdziesiąt pięć, więc dość spora. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Myślę, że jedno kółko powinno wystarczyć, żeby się zakwalifikować. Nikt nie jedzie. Teraz wyjedziemy. Ten gap przed Norrisem chciałem właśnie zrobić, żeby... No i teraz, dobra. No to dość sporo, tu trzeba temperatury zdobyć. Zobaczymy, jak sobie Porsche z tym poradzi. Lecimy. No poznanie części chyba miałem na sześćdziesiąt osiem procent dopiero, więc jeszcze sporo brakuje tak czy inaczej. U, widzę, że trochę przegrzaliśmy je. Dobra, zobaczymy, jak pójdzie. Jednak trochę za mocno tam wszedłem.
Na razie najszybszy sektor. Porsche ze wszystkich fioletowy jest. Chyba muszę się przyzwyczajać do zwycięstw. No, zobaczymy, jak tu Pereza dogoni. Ojej, ale brzydki ten bolid. <laughs> No i na razie pierwsi. No i myślę, że to wystarczy na Q dwa. Więc tyle chyba. Więcej myślę, że nie ma co robić. Leclerc za nami. <laughs> No proszę, pierwsze dwa miejsca. Zobaczymy, jak pojedą jeszcze McLaren. No na razie wszyscy za nami. Jestem zaskoczony. <laughs> Ale tylko sekundę, znaczy tylko. O, Russell pierwszy. Verstappen ostatni. W ogóle Mercedes, zobaczcie, gdzie jest na końcu z Sauberem. No dobra, no to będziemy z McLarenem walczyć, ciekawie. Q dwa. Czas graniczny. Czas graniczny to jeden trzydzieści pięć powiedzmy. No dobra. Możemy spróbować na tych samych.
Green light.
A teraz, żeby nie przegrzewać, to trochę może yy, mniej będę cisnął. To dziewięćdziesiąt sześć stopni osiągnąć, to myślę, że i tak to dość szybko pójdzie. No Duana zaraz Porsche złapie. Ciekawe, czy nam ustąpi. No dobrze, chyba tam, tu. Okej.
No, ale nie jesteśmy najszybsi. Ale używane opony mamy, więc... trzydzieści trzy. W teorii powinniśmy się dostać. A Porsche, uuu, słaby czas. To Lawson na pewno się dostaje, Porsche, nie wiem, co się stało. Może był przyblokowany, gdzieś ja nie zauważyłem. Gdzieś tam zwolnił. No dobra. Myślę, że Porsche musi przejechać jeszcze raz, a reszta może się zrelaksować Lawson. O, to ładnie blokuje McLarena. No, poprawia się, ale nie na pole position, przynajmniej na razie. No, wskakuje na drugie. O, bliziutko bardzo. siedem tysięcznych. No to będziemy walczyć z McLarenem i z, z Ferrari i z Red Bullem. No to ciekawie. Niestety Porsche musiał drugi zestaw opon wziąć. Ale dobra, i tak będzie miał dwa zestawy na Q trzy.
We've got a yellow flag here.
I tak wysoko jesteśmy. No i co tutaj, to na nowych chyba, nie? Myślę, że nie ma co się bawić. A na pole position co szacują? dwadzieścia dziewięć osiem, ja miałem sześć, byłem drugi. Czwarty. <laughs> To nie wiem. Powiedzmy, że dwadzieścia dziewięć i pół to jest to, co wypadałoby mieć, by być pierwszym.
O nie, Leclerc nas przyblokuje. No i to dużo, dobra. Zepsute kółko. Ech. Lawson też ma zepsute. Ale może niech pojedzie. dwadzieścia dziewięć siedem. <laughs> Ale myślę, że miał tempo na takie prowizoryczne pole. Dobra, od razu wyjeżdżam, bo jeszcze chcę raz na tamtych nowych przejechać. Najpierw przejadę na tych starych. On ściągnięty, tak. No na razie pierwszy. <laughs> Dobra, Lawson próbuje. Porsche też jeszcze raz. No i tracimy pole. Lawson piąty zostaje. O! I pole position dla Porsche jest osiągnięcie pierwsze moje w, sezon- w karierze. <laughs> jeden dwadzieścia dziewięć trzy. Pięknie pojechał. No i zobaczymy, czy teraz będziemy w stanie w wyścigu to obronić, więc do zobaczenia.